Ej, dzień dobry, dzień dobry. W piątek dwudziestego trzeciego maja Patryczka odebrałem z przedszkola. No i robimy dalej drobne zakupy. Byliśmy tu w polskim sklepie. Patryś głodny, rogalika chciał. Chociaż tam coś jadł. Chodź kochani, jeszcze do jednego sklepu zajdziemy. No, także tak. No my tutaj wstąpiliśmy sobie do Nilsa oczywiście. Samochodzik. Ale tutaj są tanie, więc...
O, popatrz.
Taki pokaż, jakiś dinozaur to jest, tak? Taki smok.
Jest więcej ciemności.
Świeci w ciemności? No dobrze, zobaczymy. Dobra, jeszcze do Aldika parę spraw i do domu na razie. No tutaj robimy zakupy, tu pokażę wam coś takiego. Colcannon masz, tak? To jest takie typowo irlandzkie właśnie danie. Czyli to jest po prostu jakby ziemniaki z kapustą, tak zmiksowane. Danie tanie, sycące bardzo, no w okresie biedy, no to bardzo no, pożywne. No a my znowu w maku i tradycyjnie po irlandzku rybka z frytkami. My to sobie chyba abonament wykupimy jakiś, no ale Patryś prosił, to nie mam serca mu odmawiać. No i mamy już niedzielę, tuż po północy. W sobotę padało, cały dzień siedzieliśmy w domu, więc nic tam specjalnego się nie wydarzyło. A tutaj Agnieszka po nocy już od dwóch, od dwóch razy po nocy, od dwóch, a, od dwóch nocy robi świeczki.
Dwóch noc.
Chodzi dziewczyna do pracy na dwanaście godzin, wraca i robi świeczki, gdyż kiermasz będzie w polskim kościele, więc
I w polskiej szkole.
i w polskiej szkole, więc się przygotowuje. I dzień dobry, dzień dobry. W niedzielę dwudziestego piątego maja myśmy tutaj z Patryczkiem poszli do sklepu, tego właśnie tutaj, tylko po mleko. Nie wiem, czy coś widać, moje słońce razie. Patryś oczywiście pistolecik taki na jakieś, na słodycze, na kulki, nie, może i na wodę on będzie. O, mleko dla Agnieszki do kawy. Oprócz tego i tutaj taki deserek kupiłem z dubajską czekoladą na osłodę dnia. Wracamy do domu. A my teraz jedziemy sobie do polskiego kościoła, z tym, że jeszcze nie na mszę, bo dopiero za dwie godziny msza, ale dwudziestolecie Duszpasterstwa Polskiego w Corku się będzie obchodzone, to wspólnota organizuje. Agnieszka tam się na kiermaszu właśnie wystawi te świeczki, które robiła. No chociaż tam wiem, że konkurencję będzie miała, tam też będzie dziewczyna z miodami, ze świeczkami.
Tato! Kaputy, kapuję, a ja będę starsza.
Tak, no. Tutaj Patryczek pokazuje, że kapuerek będzie starszy, tutaj jiu-jitsu ćwiczą. I tutaj Patryczka zapiszemy, ale jeszcze jest za mały. No, a my teraz właśnie na te obchody jedziemy. Filmik z tego będzie oddzielny. Po prostu będzie następnego dnia. No bo jakby chcę to oddzielnie zrobić.
Także tak. A jeszcze tak tytułem z ciekawostek, jutro i w środę mamy dni otwarte w dwóch szkołach. Ja kiedyś mówiłem, nie wiem czy pamiętacie, że zapisałem Patryczka do sześciu czy siedmiu szkół i w połowie go przyjęli, ale to troszeczkę to trzeba jakby uaktualnić. Przyjęli go do trzech szkół od razu jakby, nie? W ciągu tygodnia. Yy, już jakby skracając, przyjęli go do wszystkich szkół, do których wysłaliśmy zgłoszenie. Yy, z tym, że jakby dwie są, które nam najbardziej zależy. Na jednej był na liście oczekujących właśnie, tej co nam najbardziej zależy i okazuje się, że go przyjęli. Już dostaliśmy list, mamy zaproszenie na rozmowę do szkoły, ale jest też druga, na której jakby wcześniej się do nas no, odpowiedziała nam i blisko domu też, także, także z tych wszystkich szkół, gdzie wysłałem, został przyjęty wszędzie, a y, wybierzemy sobie spośród dwóch najbliżej domu, które się znajdują. No, tak jak sobie przyjęliśmy. No bo w sumie nie znamy tak naprawdę, która dobra, która niedobra. Myślę, że wszystkie są dobre. Yy, no, chciałem, żeby chodził do szkoły Świętego Patryka. Patryk do szkoły Świętego Patryka, ale jest troszkę od nas oddalona, ale taka najporządniejsza, że od razu przysłała list z kopertą zwrotną i tak dalej, no ale to jednak, jednak dalej yy, jest ta szkoła troszkę, mamy bliżej inne, więc, więc ale też katolickie, bo wszystkie są katolickie z nazwy oczywiście. No, także tyle tytułem jakby uzupełnienia. My już przyjechaliśmy tutaj, zaraz.
Są nagrody. Jeszcze mam świeczki, ale ich nie wzięłam chyba.
Mhm. No i tutaj Agnieszka ma torbę całą. A tutaj jest to Community Center.
Dobry. Dzień dobry.
Dobry. Tam już się namiot rozstawia.
Tak.
I zaraz tam zaniesiemy rzeczy. Tam już trwają przygotowania. Tutaj będzie kiermasz. Dla Agnieszki jest miejsce. Tutaj proszę bardzo. No. Zajedziemy na salę zobaczyć. No, będzie się działo. Tutaj będzie właśnie dwudziestolecie Duszpasterstwa Polskiego. To są przygotowania jeszcze, jeszcze długo czasu do, no, do tej właściwej imprezy, jakby do właściwego spotkania. Wcześniej jeszcze będzie msza święta. Tutaj już proszę, ile jest, ile jest rzeczy. Tu się jeszcze wszystko dopiero rozkłada.
Tutaj widzę, że nawet dla wegetarian będzie coś, bo grill ma być. Jak miło. A tutaj będzie grill.
To jest wyjście.
Już szukamy wyjścia potem. No my już z Patryczkiem obeszliśmy wszystko, a Patryś tutaj biega jak szalony. Agnieszka tutaj rozkłada swoje świeczki. No. No tutaj, jak mówiłem, wszystko jest obecnie w fazie przygotowywania. Dopiero organizatorzy rozkładają wszystkie rzeczy. Jak widać, praca wre. Także pracuje ktoś, żeby bawić się mógł ktoś. No i już tutaj Agnieszka się wypakowała. No. No tutaj ma trochę konkurencji, widzę. Ale konkurencja zawsze jest zdrowa. Dobrze, i to jest już sala, już chyba skończona. Tutaj proszę, będzie malowanie twarzy i tak dalej, bezpłatne. Tutaj się przejdziemy, baloniki. To widzicie, trzeba było wszystko nadmuchać. Znaczy ja tutaj ręki nie przyłożyłem, nie? To żeby nie było, ale wiem, co, jak, jak to jest. No, proszę, ciasteczka. Ile to trzeba się narobić przy czymś takim. Tu będzie pokaz filmu o duszpasterstwie. Z tego co wiem, również z moich materiałów. No. Tu jakieś nagrody do wygrania są. <laughs> Póki nie zjedzone jeszcze, póki jest.
Póki ten jeszcze nie obsiabrowali.
Tak, żeby, żeby nie było, że nie było. No. Bo to potrafi zniknąć w momencie. No my już się wypakowaliśmy. Jeszcze niektórzy się rozpakowują też, ale my już idziemy tutaj na mszę świętą. Mamy kawałeczek do kościoła, żeby przejść. Autko zostawiamy tutaj, bo będzie bardzo dużo ludzi dzisiaj. Najprawdopodobniej. I nie będzie gdzie stanąć później. No i my już tutaj przyszliśmy pod kościół. Także zaraz zaczniemy świętować dwudziestolecie duszpasterstwa, ale to już w następnym filmiku.